O, Milky Box. No fajnie. Dobra. O, teraz widzowie będziemy otwierać Milky Boxa. Fajnego, o tego nowego. O to.
O,
Dobra. Cicho.
nie pomyślałeś. Nie pomyślałeś, że jest w ciąży.
Dobra. Będziemy otwierać Milky Boxa. Potrzymaj mi telefon, potrzymaj. Także będziemy otwierać Milky Boxa. Pokaż na mnie. Będziemy otwierać Milky Boxa. Dobra. Okej. Będziemy otwierać Milky Boxa. Dobra. To musimy zrobić tak. Okej. Milky Boxa. Tak? Będziemy otwierać. Widzowie, poczekajcie. Ja tylko zrobię takie myk. Takie myk zrobię. Potrzymaj. Takie myk zrobię, że otwieram Milky Boxa.
Ja to musimy...
Ale potrzebuję nożyczek.
Nie, to się robi tymi palcami.
Ja nagrywam film. Okej. Teraz. Teraz właśnie zaczynamy otwieranie. Okej, trzymaj telefon. Trzymaj telefon. Okej. Otwieranie, ale okej.
Jak się otwiera?
Cicho. Dobra, otwieramy. Trochę brzydko, ale to nic. Mamy to złote. Okej. Okej. Kurczę. O, dobra. Okej. Trafiliśmy. O.
Co?
Cicho, zamknę. To. Nie wiem, co to na razie jest.
Nie chciałam.
Patrz. Wskazuję na moje palce. Dobra. Teraz to otwieramy. A kurde. Ale trudnie to się otwiera.
To nożyczkami.
Cicho.
Wezmę jakąś coś, nożyczki. Poczekaj. Widzowie, ja tylko pójdę po nożyczki. Ty wskazuj na to. Okej, gdzie były te nożyczki moje? Gdzie były te moje nożyczki?
Stasiu, ja też mogę mówić.
Nie, ty nie możesz.
Czemu?
Powiesz później. Szukam tylko moich nożyczek. A, dobra.